Obywatelki i obywatele. Wielki jest ciężar odpowiedzialności, jaka spada na mnie w tym dramatycznym momencie polskiej historii. Obowiązkiem moim jest wziąć tę odpowiedzialność. Chodzi o przyszłość Polski, o którą moje pokolenie walczyło na wszystkich frontach wojny i której oddało najlepsze lata swego życia. Ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju.
Jako żywo mi to przypomina obecną sytuację, bo to było tak, że w lipcu, 21 lipca w Gdyni, w Stoczni Komuny Paryskiej po raz pierwszy powiedziałem, że Lech Wałęsa 81 roku, że Lech Wałęsa, ja byłem wtedy jego zastępcą. Powiedziałem, że nie chcę być długopisem w ręku agenta i powiedziałem, że Lech Wałęsa był agentem Służby Bezpieczeństwa. To się od tego zaczęło. 2 miesiące później siedziałem w czechosłowackim więzieniu na życzenie ówczesnego prokuratora generalnego Rzeczpospolitej Polskiej Ludowej, pana Czubińskiego. To jak żywo dzisiaj przypomina działania prokuratora, pseudoprokuratora generalnego, który zażyczył sobie od władz czeskich skazanie mnie i wykonanie wyroku na terenie obcego państwa. To tak to brzmiało. Ja zacząłem od 13, jak się tylko dowiedziałem, jak mnie wzięli na przesłuchanie i powiedzieli mi, że skończyło się panowanie Solidarności i teraz inaczej z wami porozmawiam.
Czyli dowiedział się pan o stanie wojennym od Czechów, rozumiem, tak? Od czeskich funkcjonariuszy.
Na przesłuchaniu, kiedy dostałem wpysk ze 2 razy i pokazali mi gazetę, że skończyło się nasze panowanie Solidarności. Odmówiłem jakichkolwiek rozmów i rozpocząłem głodówkę.
Polski bohater wtedy w więzieniu w Czechosłowacji, skazany tam i wtrącony tam do więzienia na żądanie polskich komunistów, płatnych zdrajców, pachołków Rosji, dowiedział się od czeskich czy słowackich, nie wiem, w Pradze chyba siedział, chociaż nie wiem, być może nie, W Czechosłowacji w każdym bądź razie Andrzej Kołodziej, że skończyło się wasze panowanie, panowanie Solidarności. Solidarność nie rządziła wtedy w Polsce. Wtedy komuniści Polską rządzili tak, jak rządzili przed wybuchem Festiwalu Solidarności. Przypomnijmy, bo młodsi może nie pamiętają. W 80 roku w sierpniu Solidarność wybucha i rok później, rok i kilka miesięcy później Jaruzelski i Sowieci wjeżdżają czołgami w Polaków. Co mieli ci komuniści na myśli? Rząd dusz. To, że Polacy byli wówczas wolni, nawet jeśli w Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, w Sowieckim Ludowym Wojsku Polskim czy w Milicji Obywatelskiej siedzieli ci, którzy siedzieli tam również przed wybuchem Solidarności. Ale rząd dusz, rząd dusz to było to, czego się bali Sowieci, Rosjanie, którzy rządzili wtedy połową Europy. Tą połową Europy, która dziś jest wolna dzięki temu, że Solidarność, że ten wolny duch powstał. On był rozjeżdżany czołgami, on był pałowany, on był mordowany, ale ten duch był, ten duch jest silniejszy. I Solidarność jest, bo Solidarność, niezależny związek samorządny, zawodowy, związek zawodowy to ciągle ta sama Solidarność, to ciągle emanacja tej samej idei. Witam Państwa bardzo serdecznie. To jest program Michał Rachoń. Jedziemy. Jesteśmy na antenie Republiki, a ja witam serdecznie naszych komentatorów. Z nami są dzisiaj Anna Zyzek, dzień dobry, Marian Kowalski, dzień dobry, Maja Drzewiecka, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, minął rok i warto ten rok podsumować, patrząc nie tylko na te rzeczy, o których słyszeliśmy przed chwilą, ale również na te rzeczy, które wydarzyły się w ciągu tego roku. Warto spojrzeć na kilka kluczowych wydarzeń tych ostatnich 12 miesięcy. Zaczęło się jeszcze przed formalnym objęciem i stworzeniem rządu, kiedy tylko większość Donalda Tuska miała możliwość przegłosowania w Sejmie czegokolwiek po wyborze marszałka Sejmu, rozpoczęła od fundamentalnej dla nich najwyraźniej decyzji odwołania wszystkich członków komisji badających rosyjskie wpływy w Polsce.
Dla mnie czymś niezrozumiałym jest, i wielokrotnie też o tym mówiłem, że polski parlament powołał komisję, której zakres pracy tak naprawdę dubluje zakres pracy i kompetencje służb specjalnych. Jeżeli były jakieś wpływy rosyjskie w Polsce w tych latach, o których mówi ta ustawa tworząca tę komisję, to od czego my mamy służby?
No właśnie, komisja została odwołana, a nową komisję w zupełnie innym trybie powołał już rząd.
W tym politycy, którzy byli bohaterami raportu poprzedniej komisji, a na jej czele stanął człowiek, który kiedy wraca do siebie, do pracy, do służby kontrwywiadu wojskowego, wita się w progu z Krzysztofem Duszą, człowiekiem, który w czapce Aurora oprowadzał ruskich po Polsce, wprowadzał ich na pokłady samolotów i podpisywał czy negocjował, prowadził rozmowy, pił wódkę i ostatecznie razem z kolegami doprowadził do podpisania umowy o współpracy FSB-SKW. I ten właśnie Jarosław Stróżyk ma dziś badać rosyjskie wpływy. Z jakimi efektami, wiemy to po roku. Po tej decyzji przeprowadzone zostało głosowanie, wotum zaufania i powstał rząd Donalda Tuska.
Głosowało 449 posłów, większość bezwzględna wynosiła 225, za było 248 posłów, przeciw 201, nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów wybrał Radę Ministrów zgodnie z wnioskiem prezesa Rady Ministrów Donalda Tuska.
Tak powstał rząd 13 grudnia. Koalicja, która 13 grudnia powołała do życia rząd, który przez następne 12 miesięcy, według kalendarza wyborczego to 1/4 kadencji Sejmu, konsekwentnie w zasadzie we wszystkich ważnych sprawach decydował o podejmowaniu decyzji niezgodnie z polskim prawem. Zaczęli oczywiście od mediów i uchwałę dotyczącą przejęcia mediów w Polsce w Sejmie przeprowadzono uchwałę, choć tego rodzaju kwestie w Polsce regulowane są ustawowo.
Poselski projekt uchwały w sprawie przywrócenia ładu prawnego oraz bezstronności i rzetelności mediów publicznych oraz Polskiej Agencji Prasowej. Sejm wzywa wszystkie organy państwa Rzeczypospolitej Polskiej do niezwłocznego podjęcia działań mających na celu przywrócenie ładu konstytucyjnego w zakresie dostępu obywateli do rzetelnej informacji i funkcjonowania mediów publicznych oraz w zakresie niezależności, obiektywizmu i pluralizmu w realizacji misji publicznej przez publiczną radiofonię i telewizję, a także w zakresie uzyskiwania i przekazu informacji przez Polską Agencję Prasową. W szczególności wzywa Skarb Państwa, reprezentowany przez organ właścicielski spółek realizujących misję publiczną radiofonii i telewizji oraz Polskiej Agencji Prasowej S.A. do podjęcia niezwłocznie działań naprawczych służących realizacji celów określonych w niniejszej uchwale i zapewnienia należytego funkcjonowania jednostek publicznych radiofonii i telewizji oraz Polskiej Agencji Prasowej w zgodzie ze standardami państwa prawa w okresie przejściowym, to jest do czasu uchwalenia i wdrożenia stosownych rozwiązań legislacyjnych. Zapewnienia należytego funkcjonowania jednostek publicznych radiofonii i telewizji oraz Polskiej Agencji Prasowej w zgodzie ze standardami państwa prawa w okresie przejściowym.
To jest do czasu uchwalenia i wdrożenia stosownych rozwiązań legislacyjnych.
Okres przejściowy. Kategoria, która nie występuje w polskim prawie. W polskim prawie, zgodnie z polskimi ustawami, te wszystkie działania regulowane są specjalnymi przepisami, ustawami, których nie mogła zmienić ta większość, a więc podjęła uchwałę, a w ślad za ustawą, czy uchwałą, doprowadziła koniec końców do wyłączenia sygnału Telewizji Polskiej.
Co pan wyprawia? Co pan? Dlaczego pan kobietę przepycha? Co pan robi? Co pan robi? Przestań, przestań, bandyto! Co robisz, bandyto?
Po wyłączeniu sygnału Telewizji Polskiej to kolejne odwołanie do 13 grudnia, bo tylko raz w historii polskiej Telewizja Polska przestała nadawać i było to właśnie 13 grudnia, kiedy zbrodniarz komunistyczny sowiecki Jaruzelski wyłączył ten sygnał. Po raz drugi zrobił to Donald Tusk, Bartłomiej Sienkiewicz i jego ekipa, która przeprowadziła cały ten projekt. Ludzie, którzy sami wcześniej opisani zostali w działaniach, przynajmniej politycznie oni podejmowali decyzje w raporcie komisji badającej rosyjskie wpływy w Polsce. Kiedy tylko media zostały wrogo przejęte, zostały podjęte pierwsze decyzje wymagane międzynarodowo od ekipy, która uzyskując właśnie wsparcie spoza granic Polski przejęła władzę. Chodzi między innymi o pakt migracyjny.
Mimo sprzeciwu polskiego rządu w głosowaniu w Radzie Unii Europejskiej przyjęto pakt migracyjny.
Rada przyjęła dziś przełomową reformę europejskiego systemu azylu i migracji. Jest to zbiór zasad, które pomogą w zarządzaniu migrantami. Pakt stworzy skuteczne i jednolite procedury oraz zapewni sprawiedliwy podział obciążeń między państwami członkowskimi.
Pakt migracyjny przyjęty w tym kształcie jak dzisiaj daje Polsce możliwości unikania jakichkolwiek negatywnych konsekwencji paktu migracyjnego. Polska będzie beneficjentem paktu migracyjnego.
Polska będzie beneficjentem paktu migracyjnego, powiedział Donald Tusk i przez ten rok widzimy na ulicach, jak to wygląda, nagrania. Państwo znają bardzo dobrze, internet jest nimi zalany, widzimy to codziennie na ulicach. Widzieliśmy to również w depeszach i w komunikatach, które docierały do nas z Niemiec, bo w ramach tych komunikatów już tysiące nielegalnych imigrantów z terenu Niemiec transferowane są do Polski. Ci ludzie do Polski trafiają, a często, jak pamiętamy, nawet niemieckie służby nie fatygują się, żeby polskie służby o tym poinformować, tylko zostawiają po prostu ludzi na przystankach autobusowych, jak było z początkiem roku 2024.
Te decyzje były tylko wstępem do kluczowej dla dalszego ciągu politycznego spraw decyzji o nielegalnym odwołaniu prokuratora krajowego, którym jest Dariusz Barski, ale nie może pełnić swojej funkcji, ponieważ rządzący nielegalnie powołali na to stanowisko kogo innego. A konkretnie zrobił to Adam Bodnar na polecenie Donalda Tuska, co sam przyznał w nagraniu, którego dokonał prokurator Robert Hernand, tym samym tworząc pierwszy oczywisty dowód na to, że w Polsce koalicja 13 grudnia rządzi nielegalnie.
Nagrywam, bo chcę, żeby pan o tym pamiętał. Pana działania jest bezprawne. Nowy prokurator krajowy powołany przez pana. W jaki sposób został powołany? Jaką decyzją? Proszę bardzo o informację.
Został powołany mocą decyzji pana premiera Donalda Tuska.
Rozumiem. Rozumiem. Na jakiej podstawie został odwołany pan prokurator krajowy?
Na podstawie przepisów artykułu 47.
Słowem, choć nie miał do tego prawa Donald Tusk, odwołał prokuratora krajowego, wykonał tę czynność Adam Bodnar, który wiedział, że nie ma do tego prawa i wszystko to zostało nagrane słowami samego Adama Bodnara, który poinformował, że obaj to zrobili. To nagranie być może kiedyś będzie dowodem w sprawie przeciwko tym dwóm politykom, którzy w sposób oczywisty prawo złamali. Po co były potrzebne te decyzje? Po to, żeby móc wprowadzić w Polsce regularne represje. Represje, które jednocześnie oznaczały zakwestionowanie formalno-prawnych i konstytucyjnych prerogatyw prezydenta, jak na przykład prawo łaski. W tym sensie tym właśnie było zamknięcie dwóch posłów, Mariusza Kamińskiego, Macieja Wąsika.
Czy to prawda, że sędzia Sądu Rejonowego w Warszawie, pan Trębicki, należący do politycznego Stowarzyszenia Iustitia, który wydał nielegalne nakazy zatrzymania wobec posłów Wąsika i Kamińskiego, w momencie wydawania nakazów nie miał wglądu do akt sprawy, gdyż znajdują się one wciąż w Sądzie Najwyższym? Jeżeli tak, to wygląda to na gruby przewał i działalność na polityczne zlecenie.
Po zatrzymaniu tych polityków Sejm, jak orzekł później Trybunał Konstytucyjny, działał nielegalnie, ponieważ Sejm nie umożliwił wszystkim posłom wybranym w wyborach i posiadającym mandat nie pozwolił na uczestniczenie w głosowaniach, więc wszystkie kolejne decyzje obarczone były wadami prawnymi. Mniej więcej w tym samym czasie, kiedy w Stanach Zjednoczonych rozpoczynały się przygotowania do kampanii prezydenckiej, Donald Tusk tuż przed wspólną wizytą polskiego prezydenta i polskiego premiera w Stanach Zjednoczonych postanowił zaatakować republikańskich polityków, obrazić ich dosłownie na chwilę przed wizytą w Waszyngtonie polskiego premiera i polskiego prezydenta.
Drodzy republikańscy senatorowie Ameryki, Ronald Reagan, który pomógł milionom z nas odzyskać wolność i niepodległość, musi się dziś przewracać w grobie. Wstydźcie się.
O tym, jak wielkie wrażenie robią na politykach w innych państwach tego rodzaju połajanki wysyłane przez polityków innych państw, mogliśmy przekonać się przez następne miesiące, gdzie kolejni politycy opisywali i krytykowali w niewybrednych słowach samego Donalda Tuska. Donald Tusk w tym sensie robił mniej więcej to samo, co jako przewodniczący Rady Europejskiej przed laty robił, mówiąc brytyjskim konserwatystom, że w piekle jest specjalne miejsce dla tych, którzy namawiają Brytyjczyków do wyjścia z Unii Europejskiej. Po latach spotykaliśmy się z politykami, ludźmi, którzy mówią, kim on jest, żeby mówić nam, Brytyjczykom, co my mamy robić. W dokładnie taki sam sposób do tych słów podchodzili amerykańscy politycy, o czym przekonał się Donald Tusk już niebawem, bo w Stanach Zjednoczonych, jak wiemy, kilka miesięcy później zmienił się polityczny krajobraz, a ze styczniem roku 2025 zmieni się władza. To, co działo się w Polsce, bardzo szybko spowodowało całą serię manifestacji. Manifestacji przeciwko polityce Donalda Tuska i jego przyjaciół. Widzieliśmy to na manifestacjach rolników przeciwko Zielonemu Ładowi. Widzieliśmy to w czasie manifestacji, w trakcie których rząd Donalda Tuska postanowił wysłać przeciwko rolnikom pałujących ich policjantów. Tego oczywiście było mało, bo nie wystarczały tego rodzaju działania do tego, żeby mobilizować własny, zresztą ubywający, jak widzimy w tej chwili, elektorat żądający tego rodzaju działań. A więc w mijającym roku, w tym pierwszym roku rządów koalicji 13 grudnia wykonane zostały działania tych nielegalnych władz przeciwko księdzu i przeciwko urzędniczkom Ministerstwa Sprawiedliwości.
Pod koniec marca 2024 roku ksiądz Michał Olszewski został zatrzymany przez funkcjonariuszy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Następnie sąd zdecydował o areszcie dla księdza Olszewskiego, który w sierpniu został przedłużony o kolejne 3 miesiące.
Cała ta historia, którą znamy bardzo dobrze, była również historią tortur, nękania, stosowania tych nielegalnych działań względem zatrzymanych, które w międzynarodowych konwencjach opisane są jako tortury. Ale te działania były działaniami świadomymi, o czym przekonał nas sam Donald Tusk, udzielając tej słynnej albo niesławnej wypowiedzi, która jest kolejną wypowiedzią, jaka po latach z całą pewnością stanowić powinna jeden z dowodów przeciwko Donaldowi Tuskowi.
Siłę i determinację, w końcu w przypadku władzy wykonawczej za to nam płacą, żeby podejmować ryzyka i podejmować decyzje, które będą czasami także przez państwa kwestionowane. Znaczy ja tak czy inaczej dalej takie decyzje będę podejmował z pełną świadomością ryzyka, że nie wszystkie będą odpowiadały kryteriom pełnej praworządności.
Z całą świadomością podejmować będzie działania premier, które nie odpowiadają kryteriom praworządności. Przypomnijmy, że to pod hasłem ochrony praworządności Donald Tusk przekonał swoich unijnych sojuszników, sojuszników również z Berlina, że to on powinien uzyskać ich poparcie w działaniach przeciwko Polsce, które ostatecznie miały doprowadzić do tego, żeby bon courage, jak powiedziała Ursula von der Leyen, Donald Tusk był polskim premierem. Sam powiedział, że podejmuje działania niezgodne z rozumianą przez purystów w określony sposób praworządnością. Prezydent Andrzej Duda w jednym z wywiadów, których udzielił telewizji Republika, powiedział wprost, że prokuratura, działając w ten sposób, de facto jest obarczona wadą prawną, a więc wszystkie jej działania są po prostu działaniami nielegalnymi.
Moje stanowisko w tej sprawie jest jednoznaczne, że próba usunięcia pana Dariusza Barskiego ze stanowiska prokuratora krajowego była w istocie prawnie bezskuteczna. Nie było ku temu żadnych podstaw, a także powoływanie później na tego pseudo-prokuratora krajowego pana Dariusza Korneluka odbyło się w sposób całkowicie niezgodny z prawem. W związku z powyższym śmiało można używać tutaj określenia pseudo-prokurator krajowy, jako że jest całkowicie nielegalny.
Wszystkie te działania skierowane przeciwko politycznym przeciwnikom, przeciwko opozycji względem dzisiejszego rządu, były równoczesne z działaniami, które nie przynoszą efektów, jeśli chodzi o skuteczność działania państwa. Przekonywaliśmy się o tym na wiele różnych sposobów, ale w najbardziej dramatyczny sposób przekonali się o tym ci, którzy byli ofiarą powodzi na Dolnym Śląsku.
Pojawiły się takie głosy, że być może tama nie wytrzyma, ale one nie są prawdziwe, nie są prawdziwe. Nie powinno dojść do jakiegoś zasadniczego dramatu.
Właśnie widać, jak tama rozwala się. Uciekajcie, jak tylko możecie, jak najszybciej.
Mieliśmy w sztabie hydrologa. W momencie, gdy on zobaczył, jak wygląda już poziom wody, stwierdził, że my nie możemy sobie pozwolić na ryzyko i na oczekiwanie na komunikaty. Już powinniśmy przystąpić do ewakuacji.
Nie powinno dojść do jakiegoś zasadniczego dramatu.
Dla mieszkańców tych miast dramat wówczas się rozpoczął, dla tych, którzy przeżyli, dla tych, którzy nie byli bezpośrednio poszkodowani, a poszkodowani zostali, zniszczone zostały ich majątki, bo 3 miesiące po tej powodzi ciągle jeszcze sprawy dotyczące finansowania i likwidacji tych szkód załatwione nie zostały, co jest ciągiem dalszym skandalicznej niekompetencji ludzi, którzy rządzą Polską od 13 grudnia. To, co udało się w tym czasie, to inna bezprecedensowa polityczna decyzja. Decyzja o odebraniu w zasadzie całości środków finansowych największej polskiej partii politycznej, największej partii w polskim Sejmie, będącej w opozycji do tego rządu, czyli partii Prawo i Sprawiedliwość.
PKW 29 sierpnia bieżącego roku odrzuciła sprawozdanie finansowe Komitetu Wyborczego Prawa i Sprawiedliwości z wyborów parlamentarnych 2023 roku. Wówczas członek PKW Ryszard Balicki tłumaczył, że komisja, nie posiadając uprawnień śledczych, w całości opiera się na dokumentacji przedstawionej przez inne organy państwowe. Mówił, że wśród powodów odrzucenia sprawozdania komitetu były m.in. agitacja wyborcza PiS podczas pikników wojskowych, spot reklamowy Ministerstwa Sprawiedliwości i prowadzenie kampanii wyborczej przez pracowników Rządowego Centrum Legislacji. Dodał, że sprawy uznane przez PKW za bezdyskusyjnie naruszające zasady prowadzenia kampanii wyborczej po przeliczeniu dały kwotę 3,6 miliona złotych, która została ujęta w uchwale.
To był tylko początek, bo później podjęte zostały decyzje o likwidacji i odebraniu całości środków, a ostatnie orzeczenie Sądu Najwyższego delegalizujące tę decyzję zostało przez rząd i Państwową Komisję Wyborczą po prostu zignorowane. Wszystko to, wszystkie te działania budzą swego rodzaju entuzjazm, to dziwne, wśród ludzi, którzy są ich obiektem. Presja, nielegalne działania, szykany, tortury w wielu wypadkach, szantaż finansowy i działania otwarcie wrogie względem dużej części społeczeństwa powodują w tej chwili społeczną reakcję, której nie widzieliśmy w Polsce od bardzo dawna. W pewnym sensie dotyczy to również nas, bo Telewizja Republika mogła rozwinąć się właśnie dzięki temu społecznemu poczuciu. Widzimy to również w trwającej kampanii wyborczej, słyszymy to w miejscach, gdzie Karol Nawrocki spotyka się ze swoimi przyszłymi wyborcami.
I ten społeczny zryw, który widoczny jest w wielu różnych miejscach, który widoczny jest na wielu różnych przestrzeniach, jest nadzieją bardzo podobną do tej, która spowodowała, że wszystko to, co wydarzyło się w Polsce i co działo się w Polsce w czasach, kiedy Polska popadała w niewolę albo popadała w kłopoty, wychodziła z nich i budziła się jak Feniks z popiołu właśnie dzięki temu duchowi wolności, który ciągle jest w nas. Między innymi o tym będziemy rozmawiać w moim programie. Michał Rachoń, jedziemy. To tylko część rzeczy, bo nie sposób przypomnieć wszystkie. Doliczyć należy kłopoty finansowe, największy budżetowy deficyt w historii Polski, spadające wyniki największych polskich spółek, miasta, w których niewypłacane są pensje nauczycielom, czy kłopoty finansowe w miejscach, gdzie lekarze i przedstawiciele służby zdrowia pieniędzy nie dostają. W zasadzie gdzie nie spojrzeć, katastrofa, a to dopiero pierwszy rok rządów. Marian Kowalski, poproszę o